4 oczka łańcuszka, 1, 2, 3, 4. Mijam 3 oczka i w czwartym, ostatnim robię 13 słupków. Wykonałam 13 słupków w łańcuszku z trzech oczek, tutaj w tym pierwszym 1, 2, 3. W trzecim oczku robię oczko ścisłe. W drugim okrążeniu uzyskam 28 słupków. W każdym oczku wykonam dwa słupki. 3 oczka łańcuszka to. Pierwszy słupek w tymże oczku, którym połączyliśmy okrążenie, robię drugi słupek. W każdym następnym oczku dwa słupki. Jeden, dwa. Jeden, dwa. Powtarzamy. Mamy dwadzieścia osiem słupków. W pierwszym łańcuszku, w tym pierwszym słupku z trzech oczek, w trzecim oczku Robię oczko ścisłe. W trzecim okrążeniu uzyskamy 42 słupki. W co drugim oczku 2 słupki. Pierwszy słupek to trzy oczka łańcuszka. W drugim oczku dwa słupki. 1, 2. Następnym jeden słupek, następnym dwa słupki. Powtarzamy jeden z następnym dwa słupki. zamykamy okrążenie w pierwszym słupku w trzecim oczku 1 2 3 oczkiem ścisłym mamy spód robótki W czwartym okrążeniu wykonamy w co drugim oczku słupek plus jedno oczko łańcuszka Zaczynamy robiąc cztery oczka łańcuszka 1 2 3 4. Mijamy następny słupek i w kolejnym wbijamy szydełko pod tylną pętelkę i robimy słupek. Jedno oczko łańcuszka. Mijamy następny słupek. I w kolejnym wbijamy szydełko pod tylną pętelkę i robimy słupek. Powtarzamy jedno oczko łańcuszka, mijamy słupek, w następnym słupku pod tylną pętelką. Słupak. Zamykamy okrążenie w trzecim oczku tego łańcuszka z czterech oczek. 1, 2, 3 oczkiem ścisłym. Piąte i szóste okrążenie powtarzamy. Zaczynamy robiąc cztery oczka łańcuszka. I w następnym słupku. Robimy słupek. Jedno oczko łańcuszka. W następnym słupku. Słupek. Jedno oczko łańcuszka. W następnym słupku, słupek. Dwa okrążenia. Mamy dwa kolejne okrążenia. W następnych czterech okrążeniach wykonamy wzorek z serc. Zaczynamy w pierwszej kratce robiąc oczko ścisłe. Trzy oczko łańcuszka to pierwszy słupek. W tejże kratce kolejne dwa słupki. 1, 2, 3 oczka łańcuszka, 1, 2, 3, mijamy następną kratkę i w tej drugiej robimy półsłupek, 3 oczka łańcuszka. Mijamy jedną kratkę w następnej trzy słupki. Jeden. Dwa. Trzy. Motyw powtarzamy trzy oczko łańcuszka. Mijamy kratkę w następnej. Półsłupek. trzy oczka łańcuszka, mijamy kratkę, w następnej trzy słupki. Łańcuszka, mijamy kratkę w następnej półsłupek. Trze oczka łańcuszka, mijamy kratkę w następnej trzy słupki. łączymy okrążenie pozostały nam dwie kratki wykonałam trzy oczka łańcuszka mijam te dwie kratki i łączę z pierwszym słupkiem z trzech oczek trzecim oczku oczkiem ścisłym ósme okrążenie trzy oczka łańcuszka jeden, dwa, trzy w tymże oczku jeszcze dwa słupki, jeden, dwa w następnym słupku jeden słupek, w następnym trzy słupki. Jeden, dwa, trzy. W sumie mamy siedem słupków. Dwa oczka łańcuszka. Jeden, dwa. Powtarzamy w następnych słupkach. W pierwszym trzy słupki. Jeden, dwa, trzy, w drugim jeden słupek, i w trzecim trzy słupki, jeden, Dwa, trzy, siedem słupków mamy, dodajemy dwa oczka łańcuszka, ten motyw powtarzamy do końca okrążenia. Zamykamy okrążenie w pierwszym słupku robiąc oczko ścisłe w trzecim oczku. Okrążenie dziewiąte. Trzy oczko łańcuszka to pierwszy słupek. W tymże oczku robię drugi słupek. W następnych pięciu słupkach robię jeden słupek w każdym. Jeden, dwa, trzy. Cztery. Pięć. I w ostatnim słupku dwa słupki. Jeden. Dwa. Uzyskałam dziewięć słupków. Jedno oczko łańcuszka. Powtarzam motyw w pierwszym słupku dwa słupki, jeden dwa w następnych oczkach pięć słupków, jeden dwa trzy cztery. Pięć. W ostatnim słupku dwa słupki jeden, dwa, jedno oczko, łańcuszka. Powtarzamy do końca okrążenia. Zamykamy dziewiąte okrążenie w pierwszym słupku w trzecim oczku robiąc oczko ścisłe. Dziesiąte okrążenie już będzie ostatnie. Mijamy następny słupek, ten drugi. I w trzecim słupku robimy pięć słupków. Jeden trzy, cztery, 5. Teraz mijamy następny słupek i w kolejnym, czyli 1, 2, 3, 4, w piątym robimy półsłupek. Mijamy następny supek i w kolejnym będzie to 1, 2, 3, 4, 5, 6, siódmym 5 słupków. Jeden. ...dwa... ...trzy... ...cztery... ...pięć... Mijamy następny słupek i w ostatnim robimy oczko ścisłe. Mamy pierwsze serduszko. W Jedno oczko łańcuszka w łuku robimy półsłupek. Powtarzamy w pierwszym słupku następnego serduszka oczko ścisłe. Mijamy drugi słupek w trzecim. Robimy 5 słupków. Jeden. 2 3 4 5 następny, czyli czwarty słupek i w piątym robimy półsłupek Jamy następny słupek, i w kolejnym, czyli w siódmym, robimy pięć słupków jeden, dwa, trzy, cztery. Mijamy słupek i w ostatnim oczku ścisłym. Drugie serduszko mamy. Powtórzyć do końca okrążenia. W łuku robimy półsłupek. I zaczynamy trzecie serduszko. W pierwszym oczku oczko ścisłe, mijamy słupek, w trzecim robimy pięć słupków. Mijamy słupek w następnym. Półsupek. Mijamy słupek w następnym pięć słupków. Mijamy słupek w ostatnim słupku, oczko ścisłe. w półsłupek. Kończymy robiąc w pierwszym oczku oczko ścisłe. Odcinamy nić. Oczko ścisłe. Miejcie ukrywamy w ściegach.